Przyszedłem Wam nagrać ciągnik, bo jeszcze mam możliwość. No i zaczęło padać oczywiście. Jedziemy gdzieś. Od razu Wam pokażę fajną rzecz. Tutaj mamy sprzęgiełko pod... Klikamy sprzęgło. Yy, Klikamy, zobaczcie, bez sprzęgła, bez niczego. Strzałkę do przodu. I jedziemy. Można przełączyć sobie na tryb automatyczny w tej skrzyni przyciskiem mod. Już mamy automatyczny, więc tylko gaz. No i witajcie w kolejnym filmie. Mam jeszcze możliwość, to Wam nagram coś o tych Deutzach, bo zostały jeszcze dwa, reszta już pojechała. To może obydwa Wam jakoś tam spróbuję mniej więcej pokazać, zaprezentować. Także co, na pierwszy ogień idzie DEUTZ-FAHR sześćset siedemdziesiąt ze skrzynią R C Shift. Silnik e, sześciogarowy, sześć litrów, tam sześć z haczykiem litra. Skrzynia R C Shift, czyli coś takiego, taki odpowiednik Versu właśnie z Valtry. Taką jak my mamy właśnie skrzynię w tych obu Valtrach. Mega podobnie to działa, nawet mogę powiedzieć, że lepiej to działa, bo nie czuć tego takiego myślenia długiego jak w Valtrze. Masa około tutaj tego ciągnika to jest około, no, około ośmiu ton. Zależy wiadomo w jakiej konfiguracji mniej więcej. Ten prezentowany chyba waży dokładnie około ośmiu ton. I co, z przodu opony pięćset czterdzieści na sześćdziesiąt pięć R dwadzieścia osiem, B K T i z tyłu też B K T, tylko że sześćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć R trzydzieści osiem. No i co, może po kolei będziemy tutaj opowiadać. A chyba nie wziąłem sobie nic do otworzenia maski, ale to zaraz coś wymyślimy. Pierwsza sprawa jaka jest, to tutaj miejsce na podczepienie węża pneumatycznego do powietrza. I druga rzecz to jest ten przycisk, dzięki któremu zapala nam się tutaj lampeczka na tym uchwycie lusterka oraz zapala nam się tutaj z tyłu ta lampa. Także jak się gdzieś tam wysiada w nocy czy wsiada, no to można sobie podświecić i można to wyłączyć, nie?
Tak, ta z tyłu się wyłącza, a ta się sama wyłącza po jakimś tam czasie. O, już jest wyłączona. Zbiornik paliwa trzysta pięćdziesiąt litrów i zbiornik AdBlue dwadzieścia dziewięć litrów. AdBlue bardzo mały zbiornik, więc myślę, że go będzie palić też ten Deutz-Fahr mało. My w Valtrze mamy siedemdziesiąt litrów, no ale pali też sporo Valtra AdBlue. No i właśnie ten prezentowany ciągnik jest wyposażony w miękką oś, przedni tuz i przedni W O M. W O M no to standardowo jedna prędkość, tysiąc obrotów. Tuz o udźwigu już Wam mówię jakim, bo to jest bardzo ważne. No, udźwig podnośnika trzy tysiące osiemset kilogramów. Od razu podejdźmy do tylnego, bo tylny ma udźwig bez wspomagaczy sześć tysięcy dwieście, a ze wspomagaczami dziewięć tysięcy siedemset kilogramów. Tutaj jest chyba wersja bez wspomagaczy, z tego co mi się wydaje, chociaż nie wiem. No jak już jesteśmy z tyłu, to powiedzmy o hydraulice cztery pary. Tak jak tu widzicie, tutaj wolny spływ, gniazdo do przyczep, gniazdo trzypinowe, yy, hamulce do przyczepy. Co tu dalej mamy? No łącznik wiadomo, standardowo, zaczep na szynie, automatyczny, też może być do niego linka, tylko ta linka jest gdzieś odczepiona, a tu jest schowana, więc można podczepić. Fajnie działa, lekko. Wiadomo, że jak się zabrudzi, będzie gorzej. O, tu widzicie ramiona kategoria trzecia. Oświetlenie jest tutaj standardowe na żarówki. W wersji Warrior jest dopiero oświetlenie LEDowe. Także co z grubsza jest tutaj ciągnik przejrzany, najważniejsze cechy są powiedziane, więc może otworzymy maskę i Wam pokażę jedną bardzo fajną rzecz, która mi się od razu spodobała. Tylko znajdziemy coś do otworzenia maski. Maskę udało mi się otworzyć, ale jeszcze wrócimy i Wam pokażę, jak to się otwiera. Bardzo ciężko ona tutaj chodzi. Trzeba trzapnąć po prostu mocniej. Znalazłem sobie drucika jakiegoś do otwarcia.
Jak tutaj klikniemy w tą dziurkę, maska się otwiera. No i bardzo fajna rzecz, już Wam pokazuję. Otwieranie tutaj, dostęp do chłodnic. Bierzemy tu. I wszystkie chłodnice, cztery, mamy w swobodnym dostępie, żeby przedmuchać powietrzem. Chłodnice, jak widać, z firmy Mahle. Centralnie tutaj z przodu filtr powietrza. Tak samo bardzo łatwy dostęp. Już może Wam, no to dobra, to już wyjmijmy go. Zobaczmy. A, musi być zamknięte. Muszą być zamknięte chłodnice i wystarczy nimi trzapnąć. No i są zamknięte. Filtr nie jest duży. Papierowy, podobnie jak w Valtrze. Nawet z tej samej firmy widzę, bo logo poznaję. I tu jeszcze jest filtr taki wstępny, którego się w codziennej obsłudze nie wyjmuje. Zamykamy filtr. Co wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Silnik, no tak jak mówiłem, sześciolitrowy, sześciogarowy. Tutaj mamy filtry olejowe. Z drugiej strony możemy sprawdzić poziom oleju na bagnecie. Bagnet jest tutaj taki wykręcany. No ale jest, bo czyściutki. No i co tu by więcej jeszcze wam dodać? No tutaj kompresor klimatyzacji. Standardowo tutaj jeszcze jest zbiorniczek płynu chłodniczego. Bez problemu można tutaj się dostać do silnika przy lekko skręconych kołach. Nie jest tu jakoś też ciasno. Dobra, zamykamy maskę. Maska zamknięta, to idziemy do środka. Pokażę Wam środek. Cztery schodki do pokonania. Siedzenie pasażera. Ja mam metr osiemdziesiąt trzy. Jeszcze mi brakuje tutaj gdzieś dwadzieścia parę centymetrów do szyby, jak siedzę na tym fotelu.
Siedzenie kierowcy, operatora. No tutaj jakoś wiele, za wiele miejsca nie ma. Tutaj mamy taki zamykany schowek pierwszy. Schowek na napoje drugi. Popielniczka już rzadko montowana i zapalniczka. Tu też jakiś mikroschowek. I jeszcze mamy po złożeniu fotela mamy tutaj klimatyzowany właśnie schowek na jakieś napoje, na takie rzeczy. Otwierany szyberdach. Zapalimy go może, bo się zagotuje zaraz tutaj. Żeby przestawić kierownicę, musimy ten dzyndzelek tutaj podciągnąć do góry. Standardowo rewers jak w każdym ciągniku. No i dodatkowo tutaj ten ciągnik można doposażyć w iMonitor, czyli taki e, duży monitor, na którym możemy no, jakby zarządzać wszystkimi ustawieniami ciągnika. No i ten monitor występuje w dwóch wersjach, osiem albo dwanaście cali. No i jak weźmiemy ten monitor, to chyba z automatu będziemy mieli izoba, izobus w ciągniku, bo ten tutaj prezentowany nie jest właśnie wyposażony w izobus. Prędkość przedniego womu jest z automatu tysiąc obrotów, ale tylny sobie tutaj ustawiamy tymi dwoma dźwigniami. Prędkość normalna, ekonomiczna tysiąc albo pięćset czterdzieści, także cztery prędkości tylnego womu. Tutaj włączana miękka oś, podnośnik, standardowo gniazda, tutaj dwa U S B, tutaj trzy pinowe, zaczep automatyczny, potencjometry, no, włączanie womu, dźwignia od hydrauliki. Tutaj mamy ciekawe rozwiązanie, bo tu jest stacyjka, jeszcze jest tutaj taki mały mikro e, e, półeczka i tutaj chyba na telefon. Także tak to wygląda. Joystick do sterowania hydrauliką, no, blokada mechanizmu różnicowego, napęd. Napęd tutaj jest A S M, e, gdzie ustawiamy kąt, przy jakim skręcie, e, przy jakim kącie skrętu ma się sam wyłączyć napęd. Gaz ręczny, dwa tempomaty, tutaj też sterowanie hydrauliką. Właśnie tu jest rewers, podnośnik. Ogólnie te wszystkie pomarańczowe są e, do jazdy. Tutaj to małe sprzęgiełko, o którym Wam już mówiłem. I co? Klimatyzacja, oświetlenie. Tutaj sterowanie właśnie wyświetlaczem, żeby sobie różne tam funkcje przestawiać.
Ogólnie miejsca jest tak to sporo ogólnie. Do szyby nie dostaje, w Valtrze dostaje. No tutaj jest tej, tego miejsca więcej z przodu, w Valtrze jest jeszcze więcej z tyłu. Nie wiem, czy to na plus, czy to na minus, zależy kto czego potrzebuje. Dla mnie na minus jest to, że tylko fotel się obraca do tego momentu i tutaj są te... Jest tutaj ten, ta półka, o którą wadzę nogą, bo przy zbieraniu kamieni praktycznie cały czas się obracamy do tyłu. No i z tym mógłby być problem. No i dobra. Tutaj jeszcze mamy hamulec ręczny, który musimy zaciągać przy gaszeniu i odpalaniu. Teraz go spuszczę. No i tak jak pokazywałem wcześniej, sprzęgiełko od dołu, strzałka do przodu i ruszamy. No bardzo cicho jest w kabinie, powiem wam szczerze, bo jakoś ten silnik, silnik cichutko pracuje. Także to też na plus. Tutaj ta szyna jest też fajna. Można tutaj włożyć tablet, który będzie współpracował z ciągnikiem też. No i tu sobie przesuwamy, jak tam chcemy. Drzwi tutaj z prawej strony otwierane awaryjnie, jakby nastąpiła taka potrzeba. No ciągnik myślę, że cenowo jest na pewno konkurencyjny. Ceny dokładnej tego modelu wam nie podam, bo dokładnie nie wiem. Ale myślę, że w pięciuset tysiącach się zmieścimy. Kilka rzeczy, które mi się podobają, no to wam powiedziałem. No i to jest fajne, że nie myśli tak skrzynia jak w Valtrze. Zaraz może na drogę to nie będę wyjeżdżał, ale zaraz włączymy na automat i wam pokażę, jak to działa. No i właśnie tym przyciskiem tutaj mod zmieniamy sobie skrzynię, czy chcemy automatyczną, czy chcemy półautomatyczną, czy chcemy manualną. Można to robić w trakcie jazdy, bo działa, sprawdzałem. No i klikamy raz i mamy semi-auto, czyli półautomat. Klikamy drugi raz, mamy automat. No i zobaczcie, dodaję gazu i ona sobie płynnie to zmienia bez żadnego myślenia, tak jak właśnie mamy w Valtrze. Tu nie będę tu szybko jechał, bo są dziury. No ale to na duży plus, bo naprawdę tak mnie to denerwuje, jeśli chodzi o Valtrę. I wszyscy, którzy wsiadają, od razu to zauważają. Co wam jeszcze tutaj mogę dodać o tym ciągniku? Skręt to chyba nie jest na pełen, na maksa rozkręcony, ale jest niezły generalnie.
Hamulec, w hamulcu oczywiście jest sprzęgło, naciskam na hamulec, ciągnik się zatrzymuje. Puszczam hamulec, ciągnik rusza. Także bardzo, bardzo fajna jest ta skrzynia, podoba mi się. A jeszcze jest T T V, to Wam może nagram kolejny odcinek o tym T T V. Zatrzymujemy się i żeby go wysprzęglić, tutaj klikamy N, jak już używamy tego rewersu tutaj. I puszczam hamulec. Ciągnik jest wysprzęglony. Zaciągamy ręczny. Zgaszony. Otwieranie drzwi takim fajnym uchwytem. Pyk. I siadamy. Drzwi leciutko się zamykają. No i mi osobiście bardziej się podobają te w tym czarnym kolorze Warrior, ale ten zielony też nie jest taki zły. Także co, w tym odcinku wszystko. Krótka, szybka prezentacja ciągnika, który jeszcze u nas został na jeden dzień. Ale już go dzisiaj zabiorą wieczorem. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, hej. No i tutaj w tej szóstce sześćset siedemdziesiąt jeszcze Wam nie powiedziałem. Okres międzyprzeglądowy w wymianie oleju to jest tysiąc godzin. Także to też na duży plus. I jeszcze Wam nie powiedziałem wydajności pompy hydraulicznej. Mamy albo w tych mniejszych modelach osiemdziesiąt cztery litry, albo w tych większych sto dwadzieścia, ale można zwiększyć to do stu sześćdziesięciu litrów. Także tak to wygląda. No i ten model może mieć moc od znamionową, oczywiście nie będę mówił o żadnych tam maksymalnych mocach, od stu pięćdziesięciu pięciu do dwustu czterech koni mechanicznych. Taki mamy duży zakres mocy, jakie sobie tam możemy przy zamówieniu skonfigurować.